Policja.
No a co zrobi, jak on ma tyle ten, maszynkę się tutaj namierzą. Za chuja.
To zmień IP sobie.
Nie mogę, niestety. To mógł ten to dawno zrobił.
U dostawcy da się chyba. I nie możemy przegrać teraz, hopie.
Wiem o tym.
To wygrajmy. Ok.
No mam silny teraz build ogólnie. Brakuje mi 6 Ziggsów niestety. O, dużo mi brakuje czempionów, że miał builda nie do rozpierdolenia. O kurwa, koniec.
<laughs> Nie! Ja wygrywam! Dawaj, dawaj! <laughs> Przegrałem jednak. Ale dobra, nie zajęliśmy czwarte miejsce.
Czyli ostatnie.
Nieźle. Co?
<laughs> Czyli ostatnie.
No ale no kurde. Plus 0 punktów dostałem, no nie jest źle.
<laughs>
Na hyper rollach się wykażesz, ok?
No dobra.
To masz tylko 500 punktów, hopie. No to